To na początek chciałam Cię zapytać o jakieś takie w ogóle pierwsze czytelnicze doświadczenia, o taką najważniejszą książkę w dzieciństwie, którą albo ktoś Ci czytał, albo sam już czytałeś i jakoś tak szczególnie ją zapamiętałeś, albo była jakaś ulubiona szczególnie.
No, tych książek było sporo, ale myślę, że jedną z najbardziej ulubionych jest Tomek Sawyer Marka Twaina.
Mhm.
To jest książka, do której wracałem wielokrotnie w dzieciństwie i też w wieku dorosłym.
Mhm, mhm. A jak się w dorosłym życiu czytało Tomka? Bo ja bardzo lubiłam jako właśnie dziecko, tak jak miałam 9-10, ale nie wracałam potem.
Myślę, że tak samo. To jest taka książka, którą się czyta tak samo w wieku młodym, jak i w dorosłym, ponieważ jest o takiej intensywnej bardzo potrzebie wolności, poszukiwania tej wolności, uwalniania się od różnych więzów społecznych i takich doświadczeń, które chyba są uniwersalne w każdym wieku.
Mhm. Mhm.
No i ta intensywność w dzieciństwie jest na tyle silna, że w wieku dorosłym chętnie się wraca do tych wspomnień, właśnie tej intensywności różnych pierwszych doświadczeń.
Mhm. A taka jakaś inna książka, już taka, no powiedzmy typowa lektura już z takich późniejszych czasów, do której wracasz. Już tak, taka dorosła powiedzmy.
Dorosła. No, takim evergreenem dla mnie osobiście, może to zabrzmi banalnie, ale jest Mistrz i Małgorzata Bułhakowa.
Mhm. Mhm.
Ale no oczywiście nie jestem w stanie wymienić jednej ulubionej książki.
Mhm.
Bardzo lubię na przykład Borgesa i często też do niego wracam.
Mhm.
On ma w Polsce świetne tłumaczenia. Jednym z najlepszych tłumaczy był Andrzej Sobol-Jurczykowski, mój przyjaciel.
Mhm.
I no to są takie... Borges jest autorem, który pisze o czytaniu tak naprawdę, o błądzeniu wśród książek, o labiryntach książek.
Mhm. I też jest bardzo filozoficzny, więc tak.
Bardzo, tak. Jest o poszukiwaniu sensu i granicy między sensem a bezsensem w książkach. Także człowiek, jego bohaterem jest właściwie czytelnik, który się zagubia w labiryncie książek, odnajduje i znowu traci drogę. No i cóż, i to czytanie książek jest takie u Borgesa magiczne bardzo.
Mhm, to prawda.
Takie, które jest zakorzenione w wielu kulturach. On był znawcą zresztą na przykład kultury arabskiej. No i cóż, no sam nie wiem, co jeszcze można by dodać.
A czy w ogóle masz tak, że często wracasz do książek, czy tylko do jakichś takich wyjątkowych?
Ja zawsze mam tak, że czytam dużo książek na raz.
Mhm.
Czytam bardzo wybiórczo. Wracam, bardzo lubię wracać do tego, co już znam, tak jak Inżynier Mamoń z Rejsu. I no rzeczywiście mam kilka takich książek, które cały czas gdzieś tam są na podorędziu. Natomiast, no cóż, no staram się nie wychodzić, znaczy wychodzić też poza nie.
Mhm.
I no, eksploruję też różne dziedziny, które były mi obce. Staram się jakoś tak w nie zanurzyć i poznać. Bardzo lubię uczyć się języków obcych, chociaż rezultaty są zawsze bardzo przeciętne, ale to mi daje taki posmak, przedsmak tego, jak dana książka może brzmieć w oryginale, nawet jeśli chodzi o kilka pojęć kluczowych i jakichś wewnętrznych związków między tymi pojęciami.
Mhm. Mhm. Mhm.
To właściwie czasami wystarczy i zakładam, że więcej i tak się nie nauczę.
Mhm.
Także to jest tak na zasadzie trochę takiego, sam nie wiem, to takiego sklepu z cukierkami, gdzie chciałoby się po trochu wszystkiego spróbować.
No tak. Mhm. Tak, ale jest mało <laughs> czasu i nie starcza na...
Jest mało czasu, tak.
Tak. To bardzo dziękuję.